Przypowieść o bogaczu i Łazarzu. W Łukasza szesnasty rozdział dwudziesty drugi do dwudziestego czwartego wersetu Pan Jezus Chrystus opowiada prawdziwą, faktyczną y, historię z życia Łazarza i pewnego bogacza, którego imienia nie znamy. Ci ludzie istnieli naprawdę, żyli naprawdę, faktycznie spotkało ich to, co znamy z przypowieści. I Pan Jezus Chrystus opowiada o bogaczu, który po śmierci cierpiał męki w płomieniach. To nie jest alegoria ani przenośnia, to obraz realnej świadomości bólu i pamięci. Bogacz widział Łazarza i pamięta swoich braci i błaga o kroplę wody. Pan Jezus Chrystus pokazuje w tym opowiadaniu, że po śmierci nie ma drugiej szansy. Między nami a wami utwierdzona jest przepaść wielka, mówi Łukasza szesnasty rozdział dwadzieścia sześć. To nie jest metafora, ale ostrzeżenie. Bogacz nie jest bezimiennym symbolem, lecz głosem wszystkich, którzy zlekceważyli Ewangelię. Jego prośba o miłosierdzie jest spóźniona, dlatego Pan Jezus Chrystus mówi o niej teraz, póki jeszcze jest czas na decyzję. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, abyś był zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ogień, który nie gaśnie, jest rzeczywistością w piekle. Pan Jezus Chrystus używał mocnych obrazów, by ludzie zrozumieli powagę grzechu. Opisy w Biblii piekła są bardzo wyraźne i bardzo przemawiające, ale mimo to one są zdecydowanie bardziej łagodne niż rzeczywistość piekła. Nie jest to tak, że one są przesadzone, one są złagodzone, bo gdybyś przeczytał faktyczny opis piekła w Biblii, to byś umarł. Natomiast w Biblii jest to pokazane jak gdyby w zwierciadle, w złagodzeniu, w osłabieniu, żebyś mógł to przeczytać i zrozumieć. W Ewangelii Marka dziewięć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem Pan Jezus Chrystus powiedział: lepiej jest dla ciebie wejść jednookim do Królestwa Bożego, niż mając dwoje oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. To słowa ostatecznego ostrzeżenia. Nie chodzi o dosłowną amputację, lecz o radykalne zerwanie z grzechem. Piekło nie jest metaforycznym poczuciem winy, to wieczna rzeczywistość oddzielenia od Boga. Pan Jezus Chrystus znał wagę tych słów, dlatego mówił o ogniu, który nie gaśnie, bo Jego miłość Pana Jezusa Chrystusa pragnie ratować przed ogniem, a nie ukrywać ten ogień. Uwierz Pana Jezusa jeszcze dziś.